Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Robimy Flagi. Dzisiaj odcinek drugi, oczywiście sezon pierwszy. No bo kiedy to było ostatnio, no, jakieś 3 tygodnie temu chyba, były Robimy Flagi, czy może nawet już dawniej nie było tej serii. Ale pomyślałem, żebyśmy mogli sobie zrobić dzisiaj ten kolejny odcinek. No bo seria fajna, nie mówię. I dzisiaj będziemy robić kolejne jakieś tam 5 flag. No a więc ja nie będę wam tutaj przedłużać jakoś gadać, tylko zostawcie łapkę w górę i już możemy lecieć po prostu robić pierwszą flagę. Dobra. A więc tak, zaczniemy sobie od takiej może zwykłej flagi, po prostu jakiejś no takiej zwykłej. No czyli robimy taką standardową sobie kreskę. Jest ok. I tutaj robimy sobie kolory, mogą być takie. Ale zróbmy jeszcze tutaj taką jedną kreskę. Przedłużymy ją sobie troszkę. Ok. I w tym miejscu będzie to, co najbardziej lubicie i także ja lubię, czyli różowa gwiazda. W ogóle gwiazda, czyli komunizm. My to najbardziej lubimy. I ta flaga wygląda spoko. Tylko że tutaj możemy jeszcze sobie zrobić jakieś znaki. Czy po prostu taka flaga. A może po prostu sobie taka flaga. Taka flaga, po prostu niech będzie taka. Później będziemy cudować. Najpierw na początek robimy taką flagę zwykłą. Dobra. A więc możemy sobie to wpisać. Możemy to sobie wpisać jako... Ej no. Jaka nazwa? Damuria. A spróbujmy tak. Damuria.
Niby sobie można pomyśleć, że a tam flagi się wymyśla łatwo, te wszystkie nazwy. Ale nie trzeba pomyśleć, zanim się zacznie. Ale sobie zapisujemy. I teraz powinno nam się to zapisać, a my możemy przejść do kolejnej flagi. Dobra, a więc teraz może sobie troszkę pocudujemy, czyli zrobimy jakąś mniej standardową flagę niż zawsze widzimy. Chociażby to. I ja każdą flagę chyba będę robić z właśnie czymś takim. Już wam nie będę mówić, co to jest, ponieważ każdy wie, co to jest. Tylko tutaj mi się coś tutaj... O. I teraz tu może kolor czerwony. Oj, to troszkę przypomina między innymi flagę Wietnamu albo flagę Chin. Ja tak się od razu skojarzyło. Napiszcie w komentarzu, czy wam też się skojarzyło to od razu z Chinami. <laughs> Bo mi od razu, jak kawałek Chin. Kawałek Chin. Po prostu, no po prostu kawałek Chin. Ale tutaj sobie coś dorysujemy. To nie jest wszystko. Dorysujemy sobie jeszcze, znaczy dodamy, nie dorysujemy, bo nie będziemy rysować, tylko sobie dodamy koło. Koło. Dodamy sobie koło. Po prostu koło. I w tym kole zrobimy też gwiazdkę. O! To będzie prawdziwy komunizm. Idzie to jakoś troszkę przesunąć? Troszkę tylko. No niech będzie. Myślę, że jest ok. I jakby... Nie wiem. Ale coś tutaj jeszcze planuję zrobić. Jeszcze coś tak, ale nie wiem co. Może jakiś znaczek? Na przykład Taki jakiś dziwny znaczek. Albo jakaś literka z języka tego kraju, tej flagi. Żeby był taki znaczek. I flaga, myślę, jest gotowa. I teraz sobie ją zapiszmy. Tylko teraz nazwa Komunistyczna Republika Kawałka Chin. <laughs> Nie, to brzmi za głupio. Komunistyczna Republika Komunistyczna Republika W skrócie napisamy SPA. Może. Oj. Komunistyczna Republika Republika źle napisałem. Republika SPA. Czyli ten skrót może będzie oznaczał na przykład coś tam. Albo tak po prostu taki skrót. I zapisz. I w tej chwili nam się to zapisało. Wy się sobie podziwiajcie chwilkę tą flagę, a ja zaraz przejdę do kolejnej. Dobrze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pewnie tak. Na poprzednim filmie z tej serii właśnie jak zrobiliśmy flagę w kształcie pięciokątu, czyli tutaj tego pięciokątu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, tak. Pięciokąt. Tu nawet piszę pięciokąt. I z tego była taka beka. I to nawet było na miniaturce. To teraz zrobimy nie sześciokąt, tylko zrobimy romb. Romb, czyli to jest taki... Jakbyście sobie teraz wyobrazili kwadrat, nie? To z waszym mózgiem coś się dzieje, bo romb to jest taki kwadrat, tylko że on jest trochę obrócony w bok. Zobaczcie. Zrobicie tak, macie kwadrat. Zrobicie tak, macie kwadrat. Kwadrat. Zrobicie nawet o tak i macie kwadrat. A więc Jakby romb to jest kwadrat po prostu, tylko że przesunięty trochę w bok. Ale to się nazywa romb. Oddzielna figura. A więc z tego rombu zrobimy państwo. Tym razem nie komunistyczne, bo komunizmu nie będzie zawsze. Czy tutaj jest księżyc? A niestety tutaj nie ma księżyca. Dlatego będziemy musieli sobie narysować księżyc, rozumiecie? A ja nie umiem. W ogóle na tej... Tutaj wyszło. Powiedzmy, że to jest księżyc i dodamy, bo nie no, gwiazdka musi być. To dodamy gwiazdkę. I będzie koloru zielonego. To jest która flaga dzisiaj? Trzecia chyba, nie? Albo już czwarta. Nie wiem. A ja to mam robić czarnym. Dobra, i teraz to na czerwono. I... Aj! Dobra, niech będzie tak. Myślę, że flaga gotowa. A więc dobra. A w ogóle to sprawdzimy, która to flaga. Raz, dwa, trzecia. Jednak trzecia. A więc zapisujemy. Teraz nazwa. Badanu. Czy to brzmi bardziej jak jakieś słowo po chińsku? Nie wiem. Badanu. Czy to może być nazwa państwa? Badanu. Znaczy nie, ale to może być... No trudno jest coś takiego wymyślić, ale to może być...
Mauricja, Mauricja. Bo takiego kraju, znaczy takiego państwa na świecie nie ma, Mauricja. No chyba. No nie, nie ma Mauricja. A więc myślę, że może być. Aj. Dobra, jeszcze raz. Mauricja. Tylko będziemy pisać przez 2C Mauricja. Żeby to tak bardziej brzmiało, no. Dobra, no i kolejna, czwarta flaga w tym odcinku będzie ich no 5. Myślę, że 5 to taka dobra liczba. Dobrze, teraz nie mam pomysłu na flagę. Ale chciałam zrobić taką normalną, prostokątną. I może teraz zrobimy flagę na zasadzie takiej, że będzie coś takiego. Coś takiego. O, to już przypomina Izrael mi. I w środku chciałem postawić gwiazdkę, ale to będzie taki Izrael już wtedy. A więc postawimy coś takiego. Zróbmy to na zielono. I to troszkę przypomina może tak trochę tylko atomówkę, ale nie, ale wiem, co zrobimy. Zrobimy do tego jeszcze taką samą strzałkę, tylko że do góry i też na zielono. I cyk. I no i wygląda spoko. I teraz kolory to myślę będzie coś takiego. A tutaj będzie coś takiego. Żadnej flagi to chyba nie przypomina. Ale można zauważyć, że to flaga nie ma ani komunizmu, ani islamu. Po prostu nie ma w ogóle żadnego znaczku oprócz strzałki, która nic właściwie nie oznacza. No a więc zapiszmy teraz ta nazwa. Zwambia. Zwambia. Albo nie. Kragia może. Nie, nie. Nie. Albo Nagradia Północna.
Nagradia Północna. Albo samo Nagradia. Dobra, piszemy na pewno to Nagradia wtedy. Już. I czy dodamy to północna? A dodajmy północna. Dobra. Północna. No dobra, jest ok. I niestety ostatnia flaga. No ale lepiej chyba jeszcze jedna flaga niż teraz zakończyć ten film. Dobra, słuchajcie, a więc ostatnia flaga. <sighs> No dobrze. Robimy ostatnią flagę. O, ja wiem, co zrobię. Ale ja dosłownie wiem, co zrobię. Mam taki pomysł. Ale mi się troszkę za bardzo tutaj. O. I mam taki pomysł. Ale tak teraz nagle. Wiecie co? A tutaj znowu się coś tu ten. Dobrze. I teraz sobie tutaj zrobimy. Proszę bardzo. Po prostu zrobimy najprawdziwszy piorun. Rozumiecie to? Najprawdziwszy piorun, który będzie tylko na jednej części, a na drugiej wtedy nie mogłoby wtedy zabraknąć naszej ulubionej części, czyli gwiazdki, która musiała się przynajmniej na tej fladze znaleźć. I pyk. I teraz tutaj robimy czerwone. A tu co? Albo tak tylko. A tak to spoko wygląda. Dobra. Tylko może zapiszemy to sobie w skrócie. Komunistyczna. Albo nie, nie. Zapiszemy jakoś to normalnie.
Krugaria może, Krugaria. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale muszę. Już nie wiem, co mam wymyśleć. Krugaria. Ale na szczęście jestem taki, że może nie zajmuje mi to dużo czasu. Bo nie wiem, czy byście woleli. Nie wiem, czy byście no woleli, żeby po prostu ja byłbym po prostu taki, że to mi by zajmowało jakieś 3 minuty, tylko wtedy bym może zrobił cięcie po prostu i wtedy bym się zastanowił, czy żeby to mi zajęło niecałą minutę, no bo czasem mi to zajmie troszkę więcej niż minuta, ale po prostu nie jest to najłatwiejsze, by trzeba to się troszkę dopasować i żeby nie brzmiało tak głupio, nie? Chociaż głupie flagi. No. I powiem wam tak, że możecie robić fanarty. Znaczy fanarty, jeżeli jesteście z Czerska i jeżeli chodzicie do szkoły numer 1, to możecie mnie tam spotkać. I fanart, czy nawet piosenkę jakąś, którą bym miał zaśpiewać i po prostu pozdrowić, podziękować, zaśpiewać ją na filmie i napisać autora, że to była albo był jakiś tam na przykład Janusz Kowalski lub Grażyna Kowalska. Fanarty bym oczywiście pokazał, pozdrowił ładnie tych wszystkich. Może być to fanart na przykład z jakąś flagą do tej serii, żebym pokazał przed odcinkiem z tej serii jakąś fajną flagę, czyli wasz pomysł, żebym no jakby, żebym zaśpiewał piosenkę waszą o czymś po prostu. No i tak czy siak odcinek dobiega końca. Albo fanart z Minecrafta. To by było spoko. Najlepiej róbcie fanarty z Minecrafta, bo Minecraft teraz będzie częściej niż był. Albo z Brawla, bo z Brawla też idzie fajne rzeczy rysować. Albo jak chcecie, to na przykład z Granny, albo z Evil Nun, albo z Hello Neighbor, albo z jakiegoś fajnego horrorka. Tak czy siak, jakbyście zrobili ten fanart, to dziękuję bardzo.
No i co? Łapka w górę. No bo mamy deal, który był już od jakiegoś tam czasu, ze trzy łapki w górę, kolejny film. No ale teraz zróbmy może, że może cztery łapki, coś takiego. Cztery łapki, bo pięć jeszcze nie robię, ale dobra, cztery łapki w górę i będzie spoko. No i jeżeli jesteście nowi, a interesują Was takie serie, jak właśnie robimy flagi, życie Janusza w Minecrafcie, czy może survival w Minecrafcie, który może się pojawi, Brawl Stars lub jakieś fajne horrorki, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żebyście nie przegapili różnych takich fajnych filmów. No i co, dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!